Radio Łódź.
Dzień dobry, witam Państwa. Nasz codzienny serwis informacyjny rozpoczynamy od najważniejszej wiadomości dnia. Regionalna rozgłośnia Polskiego Radia w Łodzi, popularne Radio Łódź, kończy 80 lat. Historia rozgłośni na dobre rozpoczęła się w 1931 roku, kiedy to zespół pracowników radiowej stacji przekaźnikowej przy Radwańskiej w Łodzi podjął decyzję o nadawaniu w przerwach pomiędzy programami ogólnokrajowymi własnych lokalnych audycji informacyjnych. 2 lata później Dyrekcja Naczelna Polskiego Radia w Warszawie przyznała Łodzi oficjalne prawo nadawania programów lokalnych. Od tej pory Radio Łódź mogło emitować w ciągu roku 72 audycje i tak było aż do wojny.
Radio Łódź.
21 października 1945 roku otwarto rozgłośnię Polskiego Radia przy ulicy Narutowicza 130. Dyżurny speaker Jadwiga Cedrowska zapowiedziała pierwszy po wojnie program.
Bardzo stremowana byłam, dlatego że to było po przerwie sześcioletniej i pierwszy raz Łódź odezwała się na antenie ogólnopolskiej.
Przeżycie ogromne.
Ogromne przeżycie, ale piękny dzień uroczysty.
Przez 80 lat nadaliśmy tysiące serwisów informacyjnych, programów kulturalnych, publicystycznych i muzycznych. Nasi reporterzy od lat odnotowują najważniejsze wydarzenia Łodzi i regionu polityczne, kulturalne, społeczne i sportowe. W naszym archiwum mamy prawie 187 tysięcy minut utworów muzycznych na taśmach magnetofonowych i blisko 8 tysięcy minut muzyki na płytach CD.
Scheiblerowska Strażnica. Fragment reportażu Barbary Wiśniewskiej.
Kochana, tu to było życie, kiedy była straż. Dziś to w ogóle nie ma nic. To było życie. Tu była spinarnia na środku. Proszę panią, jak były ćwiczenia robione, to ja jako kobieta byłam w tym umiłowana za bo ojciec mój też był strażakiem. To chodzili jak myszki po drabinach.
W studiu Polskiego Radia Łódź gościli znakomici twórcy, powstawały popularne w kraju słuchowiska radiowe i programy kabaretowe. Słuchacze doskonale pamiętają Wesoły Autobus pod redakcją Józefa Mozgi, transmitowany z różnych miast i wsi. A także program z dywanikiem Tadeusza Dobrzyńskiego i Mariana Jerzewskiego.
Program z dywanikiem.
Wizytówką Radia Łódź przez 25 lat, począwszy od 1945 roku, była orkiestra mandolinistów pod dyrekcją Edwarda Ciukszy.
Ja grałem pierwotnie na balalajce. Ale balalajka mnie nie odpowiadała, jako że to instrument do pewnego stopnia ubogi. <clears throat> Więc ja zatrzymałem się na mandolinie, która daje największe możliwości techniczne i pierwotnie chciałem stać się wirtuozem znanym na cały świat.
Radio Łódź.
Swoje muzyczne triumfy Radio Łódź święciło także dzięki popularnej orkiestrze Henryka Debicha, który w 1952 roku objął kierownictwo artystyczne Orkiestry Polskiego Radia. Muzycy pod dyrekcją swojego mistrza grali na prestiżowych festiwalach w Sopocie, Opolu i Kołobrzegu. Najlepsi polscy wokaliści z orkiestrą Debicha nagrywali swoje płyty.
I teraz pan zaczyna.
Nagrywam nową piosenkę pana Wojtka Kacperskiego.
Pani kiedyś tu nagrywała przecież.
Nagrywałam, owszem, z panem Debichem w czasach, kiedy była tu taka audycja, ale muzyka lekka, łatwa i przyjemna.
Do rozgłośni Polskiego Radia w Łodzi trafiłem 1 grudnia 1977 roku, tuż po studiach w Państwowej Wyższej Szkole Muzycznej. To miejsce wyjątkowe. Przez tyle, tyle lat poznałem tutaj i techniki nagraniowe, i wielu wspaniałych artystów, bo przecież w tym studiu działała orkiestra Henryka Debicha przez wiele dziesiątków lat. Tu spotykałem wybitnych artystów, wokalistów krajowych, zagranicznych, z Łodzi przede wszystkim, ale także i muzyków rozrywkowych, Andrzeja Żylisa chociażby, czy Jacka Malinowskiego, Karola Nietzsche. A zatem wspomnienia są wspaniałe i wydaje mi się, że to pomieszczenie cały czas brzmi orkiestrą i tymi wspaniałymi artystami.
Historię Radia Łódź tworzą wielkie osobowości radiowców: Bolesław Busiakiewicz, Ludwik Szumlewski, Tadeusz Szewera, Igor Sikiricki, Tadeusz Gicgier i Włodzimierz Łuszczykiewicz.
Tutaj jest tekstik, kiedy on daje o tych wakacjach dla dzieci. Tak. Tutaj nie jest taśma, tylko efekt dworca i potem wchodzi ten jego tekst i kończymy znowu taśmą i ten, dobrze?
Dobrze.
To weźmiesz to i przegraj. I przepisz jeszcze raz.
Dobrze.
W tej rozgłośni spotykali się aktorzy ze wszystkich łódzkich teatrów, odkąd sięgam pamięcią. To znaczy <laughs> przeszło pół wieku temu, bo w 1950 roku zaczęłam tutaj Pracę. Myśmy tu nagrywali słuchowiska z udziałem aktorów z różnych scen i myśmy tutaj przenosili do naszego studia całe spektakle. Na przykład mamy tutaj nagrania z Teatru Jaracza, mamy nagrania z Teatru Powszechnego. Mamy również, co jest wielką ciekawostką, pierwszy spektakl Teatru Nowego pod dyrekcją Dejmka, Brygadę Szlifierza Karhana.
Zawsze muzyka rozrywkowa dominowała, natomiast muzyka klasyczna, zwana także nieprawidłowo poważną, była ważna, była szanowana i była traktowana z respektem, szczególnie przez tych, którzy się na niej nie znali.
Do Radia Łódź zawsze przychodzili ludzie wielcy, a jeżeli nie przychodzili, to my żeśmy do nich sami jeździli. Przypomina mi się w tej chwili jedno z pierwszych nagrań, jakie przeprowadziłam na początku mojej pracy w radiu. Pracowałam wówczas w redakcji dzienników, natomiast koledzy z redakcji literackiej poprosili mnie, żebym zrobiła nagranie z Horacym Safrinem, znanym satyrykiem, autorem zbioru anegdot żydowskich przy szabasowych świecach. Ja poszłam do niego z duszą na ramieniu, przecież byłam dopiero początkującym dziennikarzem radiowym. Horacy Safrin, bardzo miły, dowcipny człowiek, wyjął zegarek i mówi, ile mam czasu? 6 minut? Ja mówię, dobrze, 6. Postawił zegarek, zegarek cykał, 6 minut minęło. Horacy Safrin opowiedział mi wszystko, łącznie z tym, jak jego żona sobie kilka razy farbowała włosy.
Radio Łódź kończy 80 lat i wciąż jest w bardzo dobrej kondycji. Bez problemu nadążamy za zmieniającym się światem i dziennikarsko, i technologicznie. Przez te kilkadziesiąt lat dokonała się prawdziwa rewolucja techniczna.
Początki radia były właśnie związane z taką taśmą. Taka taśma, którą Państwo pewnie znacie i która kiedyś była także i w naszych domach, na starych magnetofonach. Taka taśma później stała się standardem zapisu. Dzisiaj odeszła do lamusa, dzisiaj jej nie ma. Dzisiaj pracujemy na nowoczesnym sprzęcie cyfrowym. Nasi reporterzy są wyposażeni w nowoczesne nagrywarki cyfrowe.
Dziennikarsko też się zmieniamy i jesteśmy coraz lepsi.
Jesteśmy z Państwem już 80 lat. Wiem, że Państwo nas trochę lubią, czasami kochają. Mam także nadzieję, że po 80 roku życia program Radia Łódź będzie równie atrakcyjny, a może jeszcze lepszy. Nowa ramówka, która tuż po jubileuszu ujrzy światło dzienne, będzie łączyła wszystko. Tradycję i dzień dzisiejszy.
Codziennie przygotowujemy 17 serwisów informacyjnych od godziny 6 rano do 22, w tym dwa główne wydania o godzinie 7 i 19. Informujemy o sprawach społecznych, politycznych, kulturalnych. Mówimy o sporcie, sytuacji na ulicach Łodzi, drogach wojewódzkich i krajowych.
Radio Łódź.
80 lat temu, kiedy powstało Radio Łódź, informacja również była, chociaż wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że czas zmienia wszystkich, czas zmienia media, zmienia również radio, no i zmienia oczywiście informacje. Ale pamiętamy wszyscy o jednej podstawowej rzeczy. Informacja musi być rzetelna i obiektywna. To jest podstawowa prawda obowiązująca wszystkich dziennikarzy.
Radio Łódź.
Codziennie szukamy przeboju, choć nie do wyliczenia wydaje się dzisiaj, ile piosenek zaprezentowaliśmy przez te wszystkie lata. Wcale nie łatwiej byłoby przedstawić listę artystów, których gościliśmy w Radiu Łódź. To co najmniej kilka pokoleń stanowiących o polskiej piosence. Nie kłaniając się komercji, tworzymy własny wizerunek przeboju, nie ograniczając się jakimkolwiek stylem albo gatunkiem muzycznym.
Podoba mi się to, że każdy artysta ma swój patent na tworzenie przeboju, nawet jeśli mówi, że takiego nie posiada i nie wie, w jaki sposób tworzy te wielkie hity. Bardziej podoba mi się jednak to, że można je znaleźć. A nie jest to rzecz łatwa, ale najbardziej podoba mi się to, że ktoś jest po drugiej stronie, a mówiąc po drugiej stronie mam na myśli, że jest też częścią tego radia i to znaczącą i najważniejszą, jest słuchaczem i to on odczuwa, jaka muzyka mu się podoba i dlaczego. I w ten sposób wyszukując można stwierdzić, nie kłaniamy się komercji, kłaniamy się państwu, ale to państwo decydując mówią, to jest wartościowe. O wartościową muzykę nam chodzi.
Radio Łódź.
Radio Łódź nie istniałoby bez słuchaczy, dlatego ważne jest, by to oni byli zawsze najlepiej poinformowani i mieli szansę spędzić z radiem wspaniałe chwile. A o to dba m.in. radiowa promocja.
Radio Łódź jest niemal w każdym miejscu, na billboardach, plakatach, pojazdach MPK, ekranach LEDowych. Efekt to wzrost słuchalności. Obecnie twarzą kampanii promocyjnej Radia Łódź jest znany łódzki zespół Blue Cafe. Współpracujemy z wieloma instytucjami, z